Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział dziesięć. Przykłady sukcesu i inspiracje. dziesięć kropka cztery Inspirujące case studies z różnych nisz gamingowych. Zagadnienia. pierwszego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku streamerzy gier MOBA. drugiego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku streamerzy gier F P S. trzeciego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku streamerzy gier R P G. czwartego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku streamerzy gier niezależnych. piątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku streamerzy gier edukacyjnych. szóstego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku wnioski. W świecie Twitcha istnieje wiele nisz, które przyciągają różnorodną publiczność. Poniżej przedstawiam kilka inspirujących przypadków streamerów, którzy odnieśli sukces w różnych kategoriach gier, wykorzystując swoje unikalne podejście i strategie. Analiza ich działań może dostarczyć cennych wskazówek dla początkujących streamerów. Przykład, N zero Tail, Johan Sundstein. N zero Tail to znany streamer i profesjonalny gracz D O T dwa. Jego sukces na Twitchu wynika z kilku kluczowych czynników. Interaktywność. N zero Tail często angażuje swoich widzów, zadając pytania i komentując ich odpowiedzi. Dzięki temu jego streamy stają się bardziej interaktywne, co przyciąga większą publiczność. Umiejętności. Jako profesjonalny gracz, jego wysoka umiejętność gry przyciąga widzów, którzy chcą nauczyć się od najlepszego. Dzieli się swoją wiedzą na temat strategii, co sprawia, że jego streamy są wartościowe. Społeczność. N zero Tail aktywnie angażuje się w społeczność D O T dwa, co zwiększa jego widoczność na platformie. Uczestniczy w wydarzeniach oraz współpracuje z innymi streamerami. Przykład, Shroud, Michael Grzesiek. Shroud to były profesjonalny gracz C S G O, który obecnie streamuje różne gry F P S, takie jak Valorant czy Apex Legends. Kluczowe aspekty jego sukcesu to wysoka jakość produkcji. Shroud inwestuje w sprzęt, który zapewnia doskonałą jakość obrazu i dźwięku. Jego overlaye są estetyczne i funkcjonalne. Umiejętności strzeleckie. Jego znakomite umiejętności w strzelankach przyciągają widzów, którzy chcą zobaczyć wysokiej jakości gameplay. Prostota. Shroud nie przesadza z efektami wizualnymi, co sprawia, że widzowie mogą skupić się na grze. Jego transmisje są przyjemne dla oka i nieprzesadzone. Przykład, Critical Role. Critical Role to grupa profesjonalnych graczy D i D, którzy streamują swoje sesje. Ich przypadek pokazuje, jak można odnaleźć niszę w grze R P G. Opowiadanie historii. Kluczowym elementem ich sukcesu jest umiejętność opowiadania angażujących historii. Widzowie nie tylko oglądają grę, ale również są świadkami rozwoju postaci i fabuły. Wspólnota. Critical Role zbudowało ogromną społeczność fanów, którzy aktywnie uczestniczą w dyskusjach na temat fabuły i postaci. Używają platformy do interakcji, co zwiększa lojalność widzów. Merchandising. Grupa skutecznie sprzedaje swoje produkty, takie jak książki i figurki, co dodatkowo wspiera ich działalność. Przykład, Inesaucer, Wyni. Inesaucer to streamer znany z grania w niezależne gry oraz gry retro. Jego podejście do streamowania różni się od typowych transmisji. Humor i osobowość. Wyni wyróżnia się swoim poczuciem humoru i osobowością, co przyciąga widzów. Jego interakcje z czatem są pełne dowcipów i zabawnych komentarzy. Edukacja i recenzje. Często omawia niezależne tytuły, oferując recenzje i opinie, co przyciąga fanów szukających nowych gier do wypróbowania.
Wsparcie dla twórców. Wyni angażuje się w promocję twórców gier indie, co przyciąga widzów zainteresowanych tym segmentem rynku. Przykład, Profesor Broman. Profesor Broman to streamer, który łączy gry z edukacją, szczególnie w obszarze historii gier i technologii. Edukacja przez zabawę, jego transmisje są pełne wartościowych informacji, co czyni je interesującymi dla widzów chcących dowiedzieć się więcej o grach i ich historii. Interaktywność, angażuje widzów w dyskusje na temat tematów poruszanych w trakcie gier, co zwiększa ich zaangażowanie. Wsparcie dla nauki, organizuje wydarzenia charytatywne, co przyciąga uwagę widzów, którzy chcą wspierać dobre cele. Inspirujące case studies z różnych nisz gamingowych pokazują, że sukces na Twitchu zależy od unikalnego podejścia, które przyciąga widzów. Warto angażować się w społeczność, dbać o jakość produkcji oraz wykorzystywać swoje umiejętności i pasję w sposób, który przyciągnie zainteresowanie widzów. Przykłady streamerów z różnych kategorii gier pokazują, że istnieje wiele dróg do osiągnięcia sukcesu na platformie, a kluczem jest znalezienie własnej niszy i rozwijanie jej z pasją. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział dziesięć. Przykłady sukcesu i inspiracje. dziesięć kropka cztery Inspirujące case studies z różnych nisz gamingowych.